Na pograniczu Puszczy Kampinoskiej o świcie 3 września 1939 roku druga doba niemieckiej inwazji na Polskę rozpoczęła się od ciszy, która zdawała się nienaturalna po wczorajszych bombardowaniach i ostrzałach artyleryjskich. Porucznik Janusz Orliński, dowódca plutonu lekkich czołgów rozpoznawczych TKS z 71. Dywizjonu Pancernego, obserwował z niepokojem linię horyzontu, gdzie słońce powoli wspinało się nad wierzchołkami drzew. Jego pluton, składający się z czterech małych tankietek TKS, stanowił opóźniających natarcie niemieckiej 4.
Na część polskich sił
Dywizji Pancernej. Polskie tankietki TKS ze swoim skromnym wyglądem wydawały się niemal zabawkami w porównaniu z niemieckimi panzerami, ważące zaledwie 2,5 tony, z załogą składającą się z dwóch ludzi, kierowcy i dowódcy, który pełnił również funkcję strzelca, były najmniejszymi pojazdami pancernymi używanymi w II wojnie światowej. Niemieccy pancerniacy nazywali je pogardliwie blaszanymi pudełkami lub ruchomymi trumnami, uważając, stanowią żadnego zagrożenia dla ich nowoczesnych maszyn.
że nie
Porucznik Orliński, 32-letni absolwent oficerskiej szkoły broni pancernej, wiedział jednak coś, czego Niemcy zdawali się nie dostrzegać. Małe rozmiary TKS, choć ograniczały ich siłę ognia i pancerz, dawały im niezwykłą zwrotność i możliwość poruszania się po terenach niedostępnych dla cięższych maszyn. A teraz, w obliczu miażdżącej przewagi wroga, te cechy mogły okazać się bezcenne. Pluton Orlińskiego składał się z 1934 maszyn, każda z indywidualnym charakterem, tak jak ich załogi. Tankietka dowódcy, nazwana przez załogę Ryś, była wyjątkowa. Jako jedna z niewielu w polskiej armii została wyposażona w 20 mm działko automatyczne FKA WZR-38 zamiast standardowego karabinu maszynowego. Ta broń, choć wciąż niewielkiego kalibru, mogła skutecznie przebić pancerz niemieckich czołgów PZKPFW i II, a nawet zagrozić cięższym maszynom przy trafieniu w słabsze punkty. Pozostałe trzy TKS, Wilk, Dzik i Żbik, miały standardowe uzbrojenie w postaci karabinu maszynowego Hotchkiss WZ-25 kalibru 7,92 mm. Załogi tankietek stanowili ludzie z różnych środowisk, połączeni teraz wspólnym losem. Kierowcą Rysia był kapral Stefan Woźniak, przed wojną mechanik samochodowy z Łodzi, człowiek, który potrafił naprawić niemal każdy silnik przy pomocy drutu i kawałka sznurka. W pozostałych maszynach za kierownicami siedzieli w Wilku starszy strzelec Józef Malinowski, w cywilu kierowca ciężarówki, Dziku, kapral Tadeusz Wiśniewski, syn rolnika z Mazowsza, który w wojsku znalazł swoją pasję do maszyn, a w Żbiku szeregowy Adam Kowalski, najmłodszy z całej grupy, zaledwie 20-letni student Politechniki z Warszawy. Dowódcami strzelcami byli w Wilku plutonowy Henryk Zieliński, w Dziku plutonowy Jan Nowak, a w Żbiku kapral Andrzej Lewandowski. Wszyscy byli doświadczonymi żołnierzami, którzy przeszli intensywne szkolenie przed wojną i potrafili wykorzystać ograniczony potencjał swoich maszyn do maksimum. Rozkazy dla plutonu były jasne: prowadzić rozpoznanie, opóźniać niemieckie natarcie drobnymi atakami z zaskoczenia i informować dowództwo o ruchach wroga. Nie angażować się w otwartą walkę z niemieckimi czołgami, gdyż byłoby to samobójstwem. Wykorzystać mobilność i niewielkie rozmiary TKS, aby być oczami i uszami polskich sił. Pluton Orlińskiego został przydzielony do grupy taktycznej Kampinos, która miała bronić podejść do Warszawy od północnego zachodu. Ich bazą wypadową była niewielka leśniczówka ukryta głęboko w puszczy, gdzie mogli uzupełniać paliwo i dokonywać drobnych napraw. Stamtąd wyruszali na patrole, przemykając leśnymi duktami i polnymi drogami, niewidoczni dla niemieckiego lotnictwa, które dominowało na niebie. Pierwsza próba sił nastąpiła 3 września wieczorem, gdy pluton natknął się na niemiecki oddział rozpoznawczy, składający się z dwóch lekkich czołgów PZKPFW-DG i trzech samochodów pancernych. Polskie tankietki, znajomość terenu, zaatakowały z ukrycia.
Wykorzystując
Ryś z działkiem 20 mm unieruchomił jeden z niemieckich czołgów celnym trafieniem w gąsienicę, podczas gdy pozostałe maszyny ostrzelały samochody pancerne, zmuszając je do odwrotu. Szybki atak i natychmiastowe wycofanie się, tak Orliński planował wszystkie akcje, wiedząc, że w przedłużającej się walce przewaga ogniowa wroga szybko by ich zmiażdżyła. Niemcy, zaskoczeni skutecznością polskich blaszanych pudełek, wzmocnili ochronę swoich oddziałów rozpoznawczych i zaczęli traktować polskie TKS z większym respektem. Jednak prawdziwy szok miał dopiero nadejść. 5 września, podczas patrolu na zachodnich obrzeżach Puszczy Kampinoskiej, pluton Orlińskiego natknął się na niemiecką kolumnę zaopatrzeniową, kilkanaście ciężarówek z paliwem i amunicją, eskortowanych przez dwa samochody pancerne. Było to idealne znalezisko. Zniszczenie zaopatrzenia mogło znacząco spowolnić niemieckie natarcie. Porucznik szybko opracował plan. Ryś z Działkiem 20 mm miał zaatakować samochody pancerne eskorty, podczas gdy pozostałe tankietki zajmą się ciężarówkami, używając karabinów maszynowych do podpalenia zbiorników z paliwem. Atak przebiegł idealnie. W ciągu kilku minut niemiecka eskorta została wyeliminowana, a większość ciężarówek stanęła w płomieniach. Gdy zadanie zostało wykonane, polskie tankietki szybko wycofały się do puszczy, pozostawiając za sobą chaos i zniszczenie. Żadna z polskich maszyn nie odniosła poważniejszych uszkodzeń, choć Żbik miał kilka wgnieceń po kulach karabinowych. Sukces tej akcji przyciągnął uwagę wyższego dowództwa. Generał Juliusz Rómmel, dowódca armii Łódź, która po ciężkich walkach wycofywała się w kierunku Warszawy, osobiście pogratulował porucznikowi Orlińskiemu i jego ludziom. Wkrótce pluton otrzymał nowe zadanie: przeprowadzenie rozpoznania na tyłach niemieckiej czwartej Dywizji Pancernej, która parła w kierunku stolicy. Zadanie było niezwykle ryzykowne, ale idealnie pasujące do możliwości małych, zwrotnych TKS. Dzięki swoim niewielkim rozmiarom mogły przemykać niezauważone tam, gdzie większe pojazdy nie miałyby szans. 7 września pod osłoną nocy pluton Orlińskiego przekroczył niemieckie linie i znalazł się na tyłach wroga. To, co odkryli, było bezcenną informacją. Niemiecka dywizja rozciągnęła się na zbyt szerokim froncie, pozostawiając luki w swoim szyku. Co więcej, jej dowództwo i zaplecze logistyczne były słabo chronione, gdyż Niemcy byli pewni, że żadne polskie jednostki pancerne nie mogły przedostać się tak głęboko za ich linię. Porucznik Orliński rozkazał każdej z tankietek dokładnie zbadać inny odcinek niemieckich tyłów, aby zebrać jak najwięcej informacji. Ryś pod dowództwem Orlińskiego odkrył mobilne stanowisko dowodzenia dywizji, kilka namiotów, pojazdów sztabowych i antenę radiową chronione zaledwie przez kilku żołnierzy. Wilk natknął się na polowe składy amunicji, a Dzik i Żbik zlokalizowały główne linie zaopatrzeniowe i trasę, którą przyjeżdżały cysterny z paliwem. Gdy wszystkie tankietki ponownie się spotkały, Orliński stanął przed trudną decyzją, czy wykorzystać element zaskoczenia i zaatakować krytyczne punkty niemieckiego zaplecza, czy wycofać się z cennymi informacjami do polskiego dowództwa. Po krótkim namyśle zdecydował się na kompromis. Ryś i Wilk Miały zaatakować stanowisko dowodzenia i składy amunicji, podczas gdy Dzik i Żbik przebijały się z powrotem do polskich linii, by przekazać zebrane informacje. Atak na niemieckie stanowisko dowodzenia przeszedł do legendy. Ryś ze swoim działkiem 20 minut w ciągu kilku minut zniszczył wszystkie pojazdy sztabowe, odciął antenę radiową i rozproszył niemiecki personel. Wilk podpalił składy amunicji, wywołując serię potężnych eksplozji, które były widoczne z odległości wielu kilometrów. Zanim Niemcy zdążyli zorientować się, co się dzieje, obie tankietki zniknęły w ciemnościach, pozostawiając za sobą chaos i dezorganizację w niemieckim dowództwie. Dzik i Żbik również wykonały swoje zadanie, choć nie bez trudności. Żbik wpadł na niemiecki patrol i musiał przebijać się siłą, w wyniku czego został uszkodzony i stracił część pancerza. Mimo to obie maszyny dotarły do polskich linii i przekazały bezcenne informacje o niemieckim rozmieszczeniu. Efekty tej akcji były trudne do przecenienia. Atak na stanowisko dowodzenia czwartej Dywizji Pancernej spowodował kilkugodzinne zamieszanie w niemieckich szeregach i znacząco spowolnił ich natarcie na Warszawę. Informacje dostarczone przez Dzika i Żbika pozwoliły polskiemu lotnictwu przeprowadzić kilka celnych ataków na niemieckie kolumny zaopatrzeniowe, dodatkowo komplikując sytuację wroga. Co jednak najważniejsze, akcja ta całkowicie zmieniła sposób, w jaki Niemcy postrzegali polskie tankietki TKS. Z blaszanych pudełek i ruchomych trumien stały się poważnym zagrożeniem, które mogło pojawić się wszędzie i uderzyć w najbardziej wrażliwe punkty. Niemieckie dowództwo nakazało wzmocnienie ochrony tyłów i stanowisk dowodzenia, co związało znaczne siły, które mogłyby być użyte na froncie. W kolejnych dniach pluton Orlińskiego kontynuował swoje działania, przeprowadzając serię zuchwałych rajdów i ataków z zaskoczenia. Ryś i Wilk dołączyły z powrotem do pozostałych maszyn i cały pluton działał teraz jako zwarta jednostka, specjalizująca się w akcjach na tyłach wroga. 10 września doszło do najbardziej spektakularnej akcji plutonu. Niemiecka czwarta Dywizja Pancerna, ponosząc straty od polskich rajdów i ataków lotniczych, musiała uzupełnić zapasy paliwa i amunicji. W tym celu zorganizowano dużą kolumnę zaopatrzeniową.
składającą się z ponad 30 ciężarówek i chronioną przez kompanię piechoty zmotoryzowanej i dwa czołgi PZKPFW III. Kolumna ta miała dotrzeć do głównych sił niemieckich przez most na niewielkiej rzeczce około 15 kilometrów od Puszczy Kampinoskiej. Orliński, dzięki swojej sieci zwiadowców, miejscowych leśników i chłopów, którzy dobrowolnie dostarczali informacji o ruchach wroga, dowiedział się o planowanej trasie kolumny. Most stanowił idealne wąskie gardło, gdzie przewaga liczebna Niemców byłaby zniwelowana. Porucznik opracował śmiały plan. Jego tankietki miały ukryć się w zaroślach po obu stronach mostu i uderzyć, gdy kolumna będzie w połowie przeprawy. Akcja rozpoczęła się wczesnym rankiem 11 września. Niemiecka kolumna, pewna swojej siły i nieświadoma zagrożenia, wjechała na most. W tym momencie Ryś i Wilk, ukryte po jednej stronie, otworzyły ogień do pojazdów na moście, podczas gdy Dzik i Żbik zaatakowały tylną część kolumny. 20 mm działko Rysia szybko unieruchomiło jeden z niemieckich czołgów, trafiając go w boczny pancerz, a karabiny maszynowe pozostałych maszyn siały spustoszenie wśród piechoty i kierowców ciężarówek. Wybuchła panika. Niemieckie ciężarówki, próbując zawrócić lub zjechać z mostu, blokowały się wzajemnie. Drugi czołg PZKPW III, próbując manewrować w ograniczonej przestrzeni, wpadł do rzeki. W ciągu kilkunastu minut większość kolumny została zniszczona, a pozostałe pojazdy rozproszone. Sukces był całkowity, choć nie bez kosztów. Żbik, trafiony serią z niemieckiego karabinu maszynowego, został poważnie uszkodzony, a jego kierowca, szeregowy Kowalski, ranny. Mimo to wszystkie cztery tankietki zdołały się wycofać, zabierając rannego do polowego szpitala ukrytego w puszczy. Wieść o tym wyczynie szybko rozeszła się wśród polskich żołnierzy, podnosząc morale i dając nadzieję w coraz trudniejszej sytuacji. Polski wywiad podsłuchał nawet niemieckie transmisje radiowe, w których dowódcy ostrzegali przed przeklętymi polskimi tankietkami, które pojawiają się znikąd, atakują i znikają jak duchy. Niemieckie dowództwo, sfrustrowane ciągłymi atakami na swoje linie zaopatrzeniowe, postanowiło zorganizować obławę na polski pluton. 12 września 1939 roku duże siły niemieckie, wspierane przez lotnictwo, rozpoczęły systematyczne przeczesywanie Puszczy Kampinoskiej.
Psy tropiące.
Wykorzystano napiące, aby wytropić kryjówki polskich tankietek. Porucznik Orliński, świadomy, że nie może podjąć otwartej walki z taką przewagą, rozdzielił swój pluton.
Każda z tankietek otrzymała rozkaz działania na własną rękę, z punktem zbiórki wyznaczonym na 15 września w pobliżu Palmir. Przez następne dni 4 TKS prowadziły swoją prywatną wojnę z niemiecką potęgą, każda na swój sposób. Ryś pod dowództwem Orlińskiego skoncentrował się na atakowaniu niemieckich patroli i małych oddziałów. Dzięki swojemu działku 20 mm mógł skutecznie eliminować lekkie pojazdy pancerne, po czym szybko się wycofywać. Wilk specjalizował się w niszczeniu linii komunikacyjnych. Przecinał kable telefoniczne, niszczył mosty i blokował drogi. Dzik i Żbik z mniej doświadczonymi załogami skupiały się głównie na rozpoznaniu i gromadzeniu informacji o ruchach wroga, które przekazywały polskiemu dowództwu za pomocą ukrytych radiostacji. 14 września doszło do dramatycznego incydentu, który przeszedł do legendy. Ryś podczas patrolu na obrzeżach puszczy natknął się na trzy niemieckie czołgi PZKPFW Ptrzeki, najcięższe maszyny używane przez Niemców w kampanii polskiej. W normalnych okolicznościach porucznik Orliński nigdy nie podjąłby walki z tak silnym przeciwnikiem, ale tym razem nie miał wyboru. Niemieckie maszyny blokowały jedyną drogę odwrotu. Wykorzystując małe rozmiary i zwrotność swojego TKS, Orliński wykonał manewr, który wydawał się niemożliwy. Przecisnął się między dwoma niemieckimi czołgami, obracając swoją wieżyczkę i oddając kilka precyzyjnych strzałów z działka 20 mm w tylną część jednego z nich, gdzie pancerz był najcieńszy. Trafiony PZKP w Szparki stanął w płomieniach, a jego załoga w panice opuściła maszynę. W powstałym zamieszaniu Ryś zdołał uciec, pozostawiając zdezorientowanych Niemców, którzy nie mogli pojąć, jak tak mała maszyna pokonała ich najlepszy czołg. Ta historia, choć brzmiała niewiarygodnie, została potwierdzona przez samych Niemców. W raporcie z tego incydentu, przejętym później przez polski wywiad, niemiecki oficer pancerny pisał z niedowierzaniem. Polska tankietka, obiekt, który wcześniej uważaliśmy za przestarzały i nieskuteczny, zdołała zniszczyć nasz nowoczesny PZKPFW Płata dzięki niezwykłej zwinności i precyzyjnemu ogniowi. Ten incydent każe nam przewartościować nasze podejście do lekkich pojazdów pancernych przeciwnika. 15 września, zgodnie z planem, wszystkie cztery tankietki spotkały się w wyznaczonym punkcie zbiórki. Mimo intensywnych poszukiwań, Niemcom nie udało się ich wytropić. Pluton był zmęczony i poturbowany. Maszyny nosiły ślady walki prowizorycznych napraw, ale morale pozostawało wysokie. W ciągu 10 dni działań cztery małe tankietki TKS zadały nieprzyjacielowi straty, które w normalnych okolicznościach byłyby poza zasięgiem całej kompanii pancernej. Sytuacja ogólna była jednak coraz trudniejsza. Warszawa znajdowała się pod ciężkim ostrzałem, a od wschodu do Polski wkroczyła Armia Czerwona. Polskie jednostki były w odwrocie lub okrążone. 17 września porucznik Orliński otrzymał rozkaz przedarcia się ze swoim plutonem do stolicy, aby wzmocnić jej obronę. Droga do Warszawy, choć zaledwie kilkanaście kilometrów, była usiana niemieckimi posterunkami i patrolami. Pluton musiał poruszać się głównie nocą, wykorzystując mało uczęszczane leśne drogi i przeprawy przez bagna, gdzie ciężkie niemieckie pojazdy nie mogły ich ścigać. W trakcie tej przeprawy dzik ugrzązł w bagnie i musiał zostać porzucony po wymontowaniu karabinu maszynowego i innych kluczowych elementów. 18 września pozostałe trzy tankietki dotarły na przedmieścia Warszawy, gdzie zostały powitane jak bohaterowie. Ich sława je wyprzedziła. Opowieści o niezniszczalnych polskich tankietkach krążyły wśród obrońców miasta, podnosząc morale i dając nadzieję. Generał Walerian Czuma, dowódca obrony Warszawy, osobiście przyjął meldunek porucznika Orlińskiego i przydzielił jego pluton do obrony kluczowego odcinka na Woli. Podczas oblężenia Warszawy TKS Orlińskiego nadal udowadniały swoją wartość. W wąskich uliczkach i gruzowiskach ich małe rozmiary i zwrotność dawały im przewagę nad cięższymi niemieckimi maszynami. Ryś ze swoim działkiem 20 mm był szczególnie skuteczny w zwalczaniu niemieckich pojazdów opancerzonych próbujących przełamać polskie linie obrony. 27 września 1949 roku, po ciężkich walkach, Warszawa skapitulowała. Porucznik Orliński, nie chcąc oddać swoich maszyn w ręce wroga, nakazał ukrycie budynków po uprzednim zakonserwowaniu ich mechanizmów i zakopaniu głównych części uzbrojenia.
Tankietek w piwnicach zrujnowanych
Załogi po cywilnemu miały przebijać się małymi grupami na wschód, z nadzieją na przedostanie się do Rumunii lub na Węgry, a stamtąd do formujących się polskich jednostek we Francji. Losy poszczególnych członków plutonu Orlińskiego potoczyły się różnie. Sam porucznik wraz z kapralem Woźniakiem Zdołał przedostać się przez Węgry do Francji, gdzie dołączył do polskich sił zbrojnych. Walczył później w pierwszym dywizji pancernej generała Maczka, przechodząc szlak bojowy od Normandii aż do Wilhelmshaven. Plutonowy Zieliński i szeregowy Kowalski zostali schwytani przez Niemców i spędzili resztę wojny w obozach jenieckich. Plutonowy Nowak i kapral Lewandowski dołączyli do polskiego ruchu oporu i walczyli w strukturach Armii Krajowej aż do Powstania Warszawskiego, w którym obaj zginęli. Kapral Wiśniewski, ranny podczas walk o Warszawę, zmarł w szpitalu polowym kilka dni po kapitulacji miasta. Po wojnie historia plutonu orlińskiego była praktycznie zapomniana. W komunistycznej Polsce nie było miejsca na celebrowanie bohaterów sanacyjnej armii, a oficjalna propaganda skupiała się na walkach Ludowego Wojska Polskiego u boku Armii Czerwonej. Sam Orliński, który po wojnie osiadł w Wielkiej Brytanii, nigdy nie wrócił do ojczyzny i zmarł w zapomnieniu w 1984 roku. Dopiero po 1989 roku, wraz z odzyskaniem przez Polskę pełnej niepodległości, historia niezwykłego plutonu TKS zaczęła być odkrywana na nowo. Historycy wojskowości, przeszukując archiwa i zbierając relacje świadków, powoli rekonstruowali dzieje porucznika Orlińskiego i jego ludzi. W 1998 roku odnaleziono nawet jedną z ukrytych tankietek, Rysia, z charakterystycznym działkiem 20 mm. Maszyna, choć w złym stanie, została poddana starannej renowacji i obecnie jest eksponowana w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie jako symbol niezłomności polskich żołnierzy w obliczu niemieckiej agresji. W 2005 roku w miejscu jednej z najsłynniejszych akcji plutonu, ataku na niemiecki most, odsłonięto skromny pomnik upamiętniający ten wyczyn. Co roku odbywają się tam uroczystości z udziałem wojska, organizacji kombatanckich i uczniów lokalnych szkół, którzy poznają historię małych maszyn, które przeciwstawiły się niemieckiej potędze. Historia plutonu orlińskiego i jego TKS jest doskonałym przykładem tego, jak kreatywność, odwaga i dobre wyszkolenie mogą zrównoważyć braki technologiczne. Polskie tankietki, choć technicznie ustępowały niemieckim czołgom pod niemal każdym względem, w rękach zdeterminowanych i pomysłowych żołnierzy stały się skutecznym narzędziem walki, zadającym nieprzyjacielowi straty nieproporcjonalne do swojej wielkości i siły ognia. Jest to także historia o wartości morale w działaniach wojennych. Sukcesy plutonu orlińskiego, choć militarnie ograniczone, miały ogromny wpływ psychologiczny zarówno na polskich, jak i niemieckich żołnierzy. Dla Polaków były dowodem, że Mimo przygniatającej przewagi wroga, wciąż można mu skutecznie się przeciwstawiać. Dla Niemców stanowiły bolesną lekcję, że technologiczna przewaga nie zawsze przekłada się na sukces na polu bitwy, a lekceważenie przeciwnika może prowadzić do kosztownych porażek. Współczesne polskie wojska pancerne wciąż czerpią inspirację z doświadczeń plutonu TKS. Podczas szkoleń i ćwiczeń często przywołuje się przykład porucznika Orlińskiego jako wzór kreatywnego wykorzystania ograniczonego sprzętu i adaptacji taktyki do realnych możliwości. Jest to szczególnie istotne w kontekście asymetrycznych konfliktów, gdzie strona słabsza technologicznie musi znajdować niestandardowe rozwiązania, aby przeciwstawić się silniejszemu przeciwnikowi. W 2015 roku Polski Instytut Sztuki Filmowej sfinansował produkcję filmu dokumentalnego Stalowe Duszki, poświęconego historii polskich tankietek TKS w kampanii wrześniowej, ze szczególnym uwzględnieniem plutonu orlińskiego. Film, zrealizowany z wykorzystaniem nowoczesnych technik rekonstrukcji komputerowej i z udziałem rekonstruktorów historycznych, zdobył uznanie zarówno w Polsce, jak i za granicą, przyczyniając się do szerszego poznania tej fascynującej historii. Dziś, gdy patrzymy na małą tankietkę TKS eksponowaną w muzeum, trudno uwierzyć, że ta niepozorna maszyna mogła przeciwstawić się niemieckim pancerom. Jednak historia plutonu orlińskiego przypomina nam, że w wojnie, jak w każdej dziedzinie ludzkiej aktywności, to nie tylko sprzęt, ale przede wszystkim ludzie, ich odwaga, determinacja i umiejętności decydują o sukcesie lub porażce. Ta lekcja pozostaje aktualna również we współczesnych konfliktach, gdzie zaawansowana technologia często przegrywa z determinacją i znajomością terenu. Irak, Afganistan, Ukraina – wszystkie te konflikty pokazały, że nawet najpotężniejsze armie świata mogą zostać zatrzymane lub spowolnione przez przeciwnika dysponującego znacznie skromniejszymi zasobami, ale walczącego z większą determinacją i lepiej znającego teren działań. Niemieckie dowództwo, które początkowo lekceważyło polskie tankietki, zapłaciło wysoką cenę za tę arogancję. Błyskawiczne rajdy TKS, precyzyjne ataki na wrażliwe punkty zaplecza i umiejętne wykorzystywanie trudnego terenu sprawiły, że blaszane pudełka stały się koszmarem dla niemieckich jednostek pancernych, przyzwyczajonych do łatwych zwycięstw dzięki technicznej przewadze. Lekcja ta została szybko przyswojona przez Wehrmacht. W późniejszych kampaniach Niemcy Znacznie poważniej podchodzili do lekkich pojazdów pancernych przeciwnika, nie popełniając już błędu lekceważenia ich ze względu na rozmiar czy pozorną słabość. A historia plutonu Orlińskiego stała się częścią niemieckich podręczników wojskowych jako przykład tego, jak mała, dobrze dowodzona jednostka może zadać nieproporcjonalne straty znacznie silniejszemu przeciwnikowi. Dzisiejsze polskie siły zbrojne, wyposażone w nowoczesne czołgi Leopard i K2, są technicznie nieporównywalne z armią walczącą we wrześniu 1939 roku. Jednak duch, który pozwolił porucznikowi Orlińskiemu i jego ludziom przeciwstawić się niemieckiej potędze w małych tankietkach TKS, pozostaje żywy w nowym pokoleniu polskich pancerniaków. Ten sam duch, który sprawił, że Niemcy, ku swojemu zaskoczeniu, przekonali się, że polskie tankietki TKS potrafiły prześcignąć ich pancery, jeśli nie w sile ognia czy pancerzu, to z pewnością w odwadze, determinacji i pomysłowości ich załóg.